Bracia i siostry, daję świadectwo, by uwielbić i wywyższyć imię naszego Boga. Pan w swoim świętym proroctwie powiedział mi, że uzdrowi mnie z choroby, którą chciał umieścić we mnie wróg. I było tak, że w grudniu zeszłego roku podczas badania USG tarczycy wykryto u mnie guzek typu czwartego, mogący mieć cechy złośliwości. I jako że Pan podarował mi swoją obietnicę, modliłam się bardzo do Niego i prosiłam, by pozwolił mi odzyskać zdrowie, abym mogła Mu służyć. Tak samo modliłam się do Niego w trakcie studiów biblijnych. I dzisiaj, drodzy bracia i siostry, zrobiono mi badania, ponieważ ze względu na zagrożenie złośliwości tego guzka, lekarze powiedzieli mi, że należy go kontrolować i sprawdzać, czy się nie powiększa. Ja prosiłam jednak Boga o to, aby sprawił, żeby ten guzek zniknął całkowicie. I tak dzisiaj zostałam zbadana i lekarz sprawdził to wielokrotnie i powiedział, że nie mam już tego guzka. Ale on nie miał żadnego wytłumaczenia dlaczego i ja mu powiedziałam tak, ponieważ to Bóg dokonał tego cudu, bo tam rzeczywiście znajdował się guzek i mam na to wszystkie badania i daję to świadectwo na cześć i chwałę naszego Pana. Pan w swoim świętym proroctwie powiedział mi, że zbliża się choroba w moim życiu, ale mam się nie martwić, ponieważ On będzie przy mnie we wszystkich momentach. I było tak, że w roku 2015 zdiagnozowano u mnie epilepsję i wadę rozwojową mózgu. Stałam się ofiarą bullyingu i byłam zastraszana. Z powodu ataków epileptycznych grożono mi, że odbiorą mi życie. W swoich proroctwach Bóg mówił mi jednak, żebym się nie przejmowała, bo to On jest Bogiem, który daje i odbiera życie i nawet liść na drzewie nie poruszy się bez Jego woli. Bóg podarował mi też sen, w którym siostra Maria Luisa przytulała mnie, ocierała moje łzy i mówiła, że wszystko będzie dobrze, a ataki epilepsji miną. I rzeczywiście w przeciągu 2 tygodni wszystkie ataki epilepsji zniknęły. Z punktu widzenia medycyny zawsze otrzymywałam przygnębiające prognozy. Byłam poddawana różnym zabiegom chirurgicznym, podczas których zawsze widziałam obecność ręki Bożej. 2 lata później zdiagnozowano u mnie zaburzenia pamięci. Dziś daję świadectwo ku czci i chwale naszego Boga, że Pan uwolnił mnie od ataków epilepsji i wady mózgu i nigdy nie utraciłam pamięci. Daję to świadectwo ku uwielbieniu mego niebiańskiego Ojca. Chcę dzisiaj dać świadectwo o tym, jak Pan w swoim świętym proroctwie powiedział mi, że pewna bliska mi osoba znajdzie się na krawędzi życia i śmierci.
że medycyna stwierdzi, że nie można już nic zrobić, ale że On w ostatniej chwili ujawni swoją obecność. I bracia, było tak, że po tym proroctwie mój brat miał wypadek drogowy tak silny, że jego motocykl został rozerwany na dwie części. Kiedy poinformowano nas o tym wydarzeniu, pojechaliśmy do szpitala, a lekarze powiedzieli mi, że nie było nic, co mogliby zrobić, że mamy iść na górę, żeby go zobaczyć, ponieważ niedługo zostanie odłączony od maszyn, bo to tylko dzięki nim podtrzymywane jest jego życie. Kiedy poszłam go zobaczyć, mój brat był podłączony do niezliczonej ilości maszyn. Wszędzie, zarówno na głowie, jak i na całym ciele. Nie było ani jednej części ciała, która nie byłaby do czegoś podłączona. Jego nos, oczy, z jego uszu wyciekała krew. Kiedy zobaczyłam go w tym stanie, bracia, wiedziałam, że Pan podarował mi obietnicę w swoim świętym proroctwie o tym, że to On go z tego wyciągnie. Bracia, poczułam w sobie tak wielką wiarę, że powiedziałam, mój brat wyjdzie z tego, ponieważ Pan mi to obiecał. Bracia, kurczowo trzymałam się obietnicy Pana, pomimo tego, że lekarze i cały świat mówili mi, że nie ma absolutnie nic, co można by było zrobić, ale ja wciąż prosiłam, cały czas prosiłam Boga. Padałam na kolana i każdego dnia modliłam się do Pana. Każdego dnia mówiłam, że wiem, że to On mi go ocali, że On go z tego wyciągnie, że pomimo tego, że medycyna mówi, że nie można nic zrobić, to ja mam obietnicę Boga. Bracia, lekarz powiedział mi, twój Bóg nie istnieje, Bóg nie mówi, przecież pani widzi, co się dzieje. Ale ja mówiłam, że nie, ponieważ ja czuję Jego obecność i Pan mi to obiecał i tak będzie, i że mój brat wyjdzie stąd żywy. Mówiłam i że stanie się to wielkim świadectwem, nie dla medycyny, ale dla wielu ludzi, mówiłam. Wszyscy lekarze, cały świat mówił mi, że mój brat nie przeżyje. Pytali, dlaczego mam w sobie tyle wiary w Boga, który nie istnieje? Ale ja cały czas trzymałam się obietnicy Pana, kurczowo się trzymałam. Bracia, mój brat wydobrzał błyskawicznie. Wcześniej lekarze mówili, że odłączą go od wszystkich maszyn, bo w rzeczywistości jego mózg pracował tylko dzięki maszynom. Bracia, kiedy powiedzieli mojej matce przez telefon, że w najbliższą środę zamierzają odłączyć go od aparatury, upadłam na kolana i zaufałam Panu, mówiąc: Panie, wspomnij na obietnicę, którą mi podarowałeś, o tym, jak w ostatnim momencie się objawisz, ponieważ ten moment już nadszedł.
Panie, błagam Cię, proszę, ocal go. Wyciągnij swą potężną dłoń, ponieważ nie istnieje na tym świecie nikt i nic potężniejszego i większego od Ciebie. Ty jesteś największy. Pokładam całą swoją wiarę w Tobie. Ty sprawisz, że mój brat z tego wyjdzie. I bracia, tego dnia mózg mojego brata zaczął pracować. Odnotowano sygnały w jego mózgu, a lekarze zaczęli się pytać, co tu się dzieje. Mój brat wydobrzał bardzo szybko, usunięto całą aparaturę, do której był wcześniej podłączony. Lekarze nie mogli tego pojąć, ale ja powtarzałam, że tak, że to Pan, że Pan mi to obiecał, że Pan go z tego wyciągnie, że Pan jest tak wielki, mówiłam, i że mam żywego i potężnego Boga. I bracia, on tak szybko wydobrzał, pomimo tego, że wszyscy mi mówili, że musimy czekać, bo na pewno skończy się na wózku inwalidzkim, że nie będzie w stanie chodzić, że nas nie rozpozna, że nie będzie mógł sobie niczego przypomnieć, że straci pamięć. Mówili nam tyle rzeczy, ale ja trzymałam się kurczowo tego, co powiedział mi Pan, że to On go stamtąd wyciągnie i że mój brat wyjdzie na swoich nogach z tego szpitala, a to wszystko stanie się wielkim świadectwem. I tak, bracia, on tak szybko wydobrzał, kiedy odzyskał przytomność, poznał nas, wiedział, co się stało, wiedział, że miał wypadek, pamiętał wszystko, chciał wstać i chodzić. Mówił, chcę stąd wyjść, chcę się wykąpać, czuję się nieświeży, a ja patrzyłam na niego i powtarzałam, Pan jest tak wielki. Po tym wszystkim mówili mi, po co robisz sobie nadzieję, skoro on będzie mieć tyle problemów, on będzie mieć drgawki i skurcze. Ale nie, bracia, mój brat został z tą część tutaj mu zoperowano. Operacja obejmowała 4 miejsca na głowie tutaj. Ta część zapadła się i lekarze mi mówili, że nie będą go mogli operować, bo takie interwencje trwają latami. Ale tak się nie stało, bracia. 6 miesięcy później przenieśli go na oddział chirurgiczny, gdzie wszystko się powiodło. Mój brat po operacji nie wykazywał żadnych objawów otępienia, ani nie cierpi na konwulsje czy drgawki. I dzisiaj mówię wam o tym, bracia, że Pan uczynił wielkie dzieło w moim życiu i daje to świadectwo na cześć i chwałę naszego Ojca w niebie.